Cześć! W dzisiejszym odcinku kamera na płyty CD. Tutaj akurat są płyty do tej kamery. To może najpierw otworzymy paczkę z płytami. Był rok 2007 i w tym roku powstała kamera, którą można było nagrywać filmy na płyty od razu, bezpośrednio nagrywało się na płytę i wtedy można było odtworzyć sobie w DVD. Teraz odeszliśmy już od tego, nagrywamy wszystko na pamięć SD albo pamięć wewnętrzną w telefonach. Zobaczcie, jakie fajne płytki. Dobra, teraz sprawdźmy, co jest tutaj. Tadam! Proszę bardzo. Kupiłem ją na OLX. Sprzedający powiedział, że została użyta raz, tylko żeby nagrać wesele na nią. W tym celu właściwie została wtedy zakupiona. Później została wrzucona do szafy i nieużywana. Sprawdźmy, czy rzeczywiście tak było. No rzeczywiście. Bardzo dobry stan. Tylko nie było w zestawie ładowarki, ale z tym sobie poradzę, bo mam taką od innego modelu. I prawdopodobnie bateria będzie do wymiany, ale zaraz to sprawdzę, czy w ogóle uda się ją ładować. W zestawie mamy o, takie coś od baterii. Instrukcja. Karta gwarancyjna. O, to zakupu 2007 rok w Ostródzie. I teraz mamy jeszcze kartę gwarancyjną. I drugą instrukcję. No to super, nie mamy żadnej w języku polskim, mamy w angielskim. Ok. Zobaczymy teraz, co tu działa, jak to działa. Tu jest dedykowany zasilacz. Myślę, że wyjmę na razie baterię. I bez baterii ją włączę. Taka bateria. Litowo-jonowa, tak? Prawdopodobnie tak.
Więc jeśli bateria dłuższy czas jest nieużywana, litowo-jonowa, i dojdzie do rozładowania, to może być później problem z naładowaniem. Zobaczymy, później będziemy to sprawdzać. Co tu się pojawiło? No disk. Dobrze. Ale zaraz, momencik. Otwórzmy pokrywę. Jak to się otwiera? Tutaj jest. Ok. Dobrze. Łapię ostrość. Przybliża, oddala. No świetnie. To teraz trzeba załadować płytę. Tak. Proszę bardzo. Oto oryginalne pudełko płytek DVD-RW Maxell. Wkładamy płytę. Zamykamy. I nie wiem, bo ja pierwszy raz coś takiego mam w ręce. Co tu się dzieje teraz? Płyta jest. Zobaczymy, czy coś się nagra. Nic. No to może trzeba ją jakoś sformatować? No disk. Aha. No i to jest to. Czyli na to wychodzi, że to nie te płyty. Trzeba kupić inne. Dobra, pokombinowałem i stwierdziłem, że wezmę obetnę płytę, standardową płytę, taką dużą. Wziąłem, odrysowałem kółko. Coś takiego zrobiłem. Także tu jest takie coś, ale to w niczym nie przeszkadza. To zadziałało. Proszę, nagrywa. Tak więc wytnę sobie dwie takie płytki. Jeśli jest nagrywane pół godziny na jednej, to ja myślę, że tutaj zróbmy 20 minut, albo 15, nie ryzykujmy, bo tu dalej nic się nie nagra. 15 minut na każdej płycie i potem zrzucę to na komputer. Dobra, jadę w plener, nagram jakiś film, żebyście zobaczyli, jak ta kamera nagrywa. Aha, jeszcze zobaczcie, jak to wygląda, jak się odtworzy w ogóle. O, teraz pauzę zrobiłem, tak? Teraz play, działa. Pauza. Wyłączymy to. Tak, kamera się wyłącza. Wykonywanie zadania, nie odłączyć zasilania. A właśnie, ciekawe, czy to mi odczyta, bo później trzeba płytę chyba zamknąć. A jeśli jej nie zamknę, to ciekawe, czy mi to odtworzy w komputerze.
Nie wiem, to jest pytanie. Zaraz zobaczę, patrzcie, jak to w ogóle wygląda. O, coś tu się zapisało. Dobra, sprawdzę to. Włożyłem ją do komputera. Niestety trzeba płytę zamknąć. Czyli po skończeniu jakichkolwiek nagrań trzeba ją tu zamknąć w kamerze i wtedy spróbować. Wchodzimy w menu. Teraz. O, jest. Zamknięcie. No i zamknięcie. Nie działa. Tu nic nie działa. Ani to, ani to. Dziwne. A jakbym chciał odtworzyć? Nie wiem, nie ma tej opcji zamknięcia płyty. Nie wiem dlaczego, ale tu wszystko jest na niej nagrane. Tu odtwarza z kamery.
Tak więc wytnę sobie dwie takie płytki. Jeśli jest nagrywane pół.
Wszystko nagrywa, nie wiem, o co chodzi. Ale w komputerze mi nie odtwarza. A spróbuję w innym komputerze. Dobra, na innym komputerze też nie działa. Nie będę kombinować, bo prawdopodobnie jeśli płyta jest pocięta, to może potrzebuję po prostu tej krawędzi na końcu, żeby zakończyć tą płytę. Ale jest możliwość zgrania takiego filmu z tej płyty z kamery, bo mamy tutaj wyjście AV, więc też tak zrobię. No i oczywiście kupię oryginalne płyty do niej, żeby też coś nagrać. Ale teraz robię tak na szybko, żeby ją sprawdzić. No i teraz podłączyłem przewodem do karty telewizyjnej i wszystko zrzucę na komputer. Wyjaśniłem sprawę. Wiem, dlaczego mi nie czyta tych płyt. A dlatego, bo są DVD plus R. Pociąłem jeszcze takie płyty, też DVD plus R. Tutaj tak samo i też tych mi nie czytało. Tu tą mi czyta i jeszcze tam jedną gdzieś miałem, którą mi czytało i to była innej firmy, ale też DVD minus R W R. I po prostu zamówię sobie jeszcze dwie, trzy takie szpule, tylko z oznaczeniem DVD minus RW. Schowam sobie do tego pudełka razem z takim zasilaczem, który też muszę zamówić. I ta kamera zostanie schowana do szafy, nie będzie używana dalej, bo tego już praktycznie nie ma. Jeśli już się pojawiają takie kamery, to są zajechane. Jeśli działają, no to nie wiadomo, jak długo będą działać, bo wiadomo, lasery się wypalają. Im więcej przetworzyło płyt, tym gorzej dla niej. Tu na szczęście trafiłem na fajny egzemplarz.
Naprawdę jest w bardzo dobrym stanie. No to tyle. Dziękuję bardzo za uwagę i do następnego. Cześć! Puszczaj no, puszczaj.
Co to jest?